Cześć, tutaj Dorota i witam Was w nowym roku. W ogóle jest 2025, jak to brzmi. I będziemy dzisiaj robić, słuchajcie, vision boarda na ten właśnie nadchodzący rok. Koniecznie zróbcie sobie coś do picia. Ja tutaj już mam moją matchę. Piję ją w ogóle w tej czarce z tego zestawu, bo słuchajcie, jakoś mi się bardzo dobrze z tego pije. Jest ona mega wygodna i ma odpowiednią dla mnie pojemność, bo ona ma, nie wiem, z 450 ml, coś takiego. Także teraz pauzujecie, idziecie sobie zrobić coś do picia i bierzemy się za naszego vision boarda. Ja swojego już zrobiłam na Pinterestie, pozapisywałam sobie piny, mamy je w galerii, także dzisiaj tylko będziemy je przerzucać do Canvy. Zrobię sobie z tego taki jeden duży kolaż, żeby po prostu sobie na to zerkać i mieć to, że tak powiem, zawsze pod ręką, bo nie ukrywajmy, nikt nie przegląda całej tablicy. I zrobię chyba sobie z tego taki duży widget po prostu na pulpicie na iPadzie. Myślę, że to będzie najfajniejsze, że będę to mieć zawsze, wiecie, tak przed oczami. Nie jestem akurat z tych osób, co twierdzą, wiecie, nowy rok, nowa ja, bo jakby, no nie ukrywajmy, to działa zawsze przez pierwszy miesiąc, ale uważam, że fajnie sobie zrobić taką, wiecie, jakąś wizualizację nadchodzącego roku, żeby wiedzieć, po co się robi to, co się robi i żeby mieć po prostu taką motywację. Cały czas trącam to, że let's go. Myślę, że trudno będzie mi skoordynować w ogóle patrzenie na Was i patrzenie tutaj w iPada, ale postaram się, mam nadzieję, że to jakoś znośnie wyjdzie. Także robimy sobie nowy projekcik w Canvie. Myślę jeszcze, w jakich to zrobić wymiarach, proporcjach, bo te widgety mam kwadratowe, więc zrobimy go, słuchajcie, w kwadracie. Ale słuchajcie, zmienię chyba ten kadr na taki troszkę dalszy. Myślę, że będzie to fajnie wyglądać, jak będziecie widzieć, chociaż, że ja coś tam klikam, a nie, że tylko tak jestem, że tak powiem, wpatrzona w dno. I mamy, słuchajcie, perfekcyjny kadr. Matchę tylko musiałam postawić na podłogę, także będę po nią sięgać tutaj <laughs> na ziemię. Także mamy tutaj już zrobiony nasz projekcik i bierzemy się do pracy. Najpierw zrobimy sobie kolaż, a potem sobie to jakoś ładnie tak graficznie wykończymy. Czuję się też trochę, jakbym robiła Wam jakiś tutorial, coś tego typu, bo ja pracuję na Canvie, także mega mi się dziwnie to robi, ale mam nadzieję, że za minutę max poczuję się już tak, wiecie, swobodnie. Nie dodawałam tutaj ogólnie takich przypadkowych zdjęć, pinów nie mających dla mnie znaczenia, tylko wiecie, takich ładnie wyglądających. Wszystko tutaj ma dla mnie jakieś znaczenie, także będę do Was gadać, pić matchę i będziecie mogli też napisać w komentarzu, jakie Wy macie plany na ten rok, co byście chcieli zmienić, osiągnąć, whatever w nadchodzącym 2025. Dobra, zacznijmy sobie od kamery. Ja w tym roku chciałabym się tak mocniej skupić właśnie na tym YouTubie. Nie wiem, czy będę kupować kamerę, czy dalej będę nagrywać telefonem, tak jak to robię teraz, bo nie widzę sensu w kupowaniu kamery.
Telefon jest bardzo poręczny i ja mam wszystko, wiecie, tak od razu do montażu, więc jest dla mnie super opcją, bo nie muszę poświęcać czasu, wiecie, na importowanie tych plików na komputer przez jakieś dyski, nie dyski. I teraz, gdy mam osobną jeszcze pracę na pełen etat, po prostu jest to dla mnie fajna oszczędność czasu i uważam, że ta jakość jest całkiem fajna. Możecie napisać w sumie, co sądzicie o tej jakości właśnie u mnie na kanale, czy Wam ona odpowiada, czy myślicie, że mogłoby być lepiej, wtedy po prostu rozważę zakup lepszego sprzętu i jakoś sobie to spróbuję czasowo zorganizować. Także ją troszkę przetniemy i myślę, że to zajmie spore miejsce tutaj na tym naszym kolażu, także damy tak w róg, żeby się rzucało nam w oczy. Tutaj kolejne związane z YouTube'owym, Instagramem, socialowym życiem. To mam tutaj jakieś nagrywanie jedzonka telefonem, bo chciałabym wrócić do nagrywania przepisów dla Was, ale jest to tak czasochłonne i wiecie, tutaj wszystko musi grać, musi być idealne światło, idealny dzień, ochota na to, także chcę po prostu do tego wrócić. Damy sobie to jakoś mniejsze, bo jednak ten ogół socialowy jest dla mnie ważniejszy niż ten stricte jedzeniowy content. Ale dam sobie gdzieś tak to obok, nie wiem, one może tak będą nachodzić wszystkie na siebie, myślę, że to może spoko wyglądać. Nie będzie idealnie, perfekcyjnie równo, jakoś to przewoleję. Tutaj ważna dla mnie rzecz, chcę zacząć jeździć autem, słuchajcie. I chcę się czuć swobodnie za kierownicą, nie chcę mieć takiej blokady, tak jak mam teraz do jechania gdzieś samej w Krakowie, a nie daj Boże na parking jakiś podziemny, to już po prostu wybieram autobus, tramwaj, a chcę zacząć jeździć autem, bo po to mam to auto po prostu, żeby nim jeździć, żeby mi było łatwiej, a nie po to, żeby się stresować i żeby ono stało na parkingu. Także chcę na pewno więcej jeździć autem. To jest takie drugie moje główne postanowienie, także też zajmie tutaj duże miejsce z lewej strony, gdzieś damy na górze takie. Wybrałam taką fotę, wiecie, niby chill, zachodzik słońca i chcę dalej po prostu robić tą moją jogę i pilates regularnie i chciałabym robić troszkę dłuższe te treningi niż w ostatnich miesiącach, bo po prostu się wtedy lepiej czuję, a przez ostatnie miesiące ja to tak troszkę zaniedbałam i ta moja joga trwała, wiecie, takie maks 10 minut, a chciałabym, żeby to było takie 20, 25, tak nawet do godziny, bo to tak poprawia samopoczucie, tym bardziej, że to jest jedyny sport, który ja uprawiam, także poświęcę na to troszkę więcej czasu. Też damy sobie tutaj tak na górę. Tutaj mam mój plan, o którym ja nikomu nie mówiłam, ale zbieram się od kilku lat do zrobienia jakiegoś tatuażu. Także zrobimy to takie malutkie, nie rzucające się w oczy, ale ja będę gdzieś tam mieć to, wiecie, z tyłu głowy. I nie zdradzam Wam, co to by miało być, bo na pewno to nie będzie taka kokardka. Wybrałam to zdjęcie tak po prostu, wiecie, symbolicznie, także dajemy jej jakieś malutkie Powiedziałam, że tutaj albo o tutaj. Myślę, że będzie spoko wyglądać. Jakieś takie basic śniadanko. Chciałabym nauczyć się prościej gotować, bo słuchajcie, ja z każdym posiłkiem bardzo kombinuję i to jest czasami trochę męczące, że chcę zrobić coś szybko, a ja poświęcam na to nie wiadomo ile czasu, bo ja myślę, jak to ulepszyć, sprawić, żeby pięknie wyglądało, a czasami po prostu prostota jest najlepsza. I właśnie teraz, jak byłam na te święta, to sobie to uświadomiłam, że jestem usatysfakcjonowana naprawdę jedząc bajgla z jajecznicą zrobionego w 10 minut i wygląda on i tak pięknie, że ten mniejszy perfekcjonizm w przygotowywaniu posiłków jest dla mnie ważny i jest takim troszkę celem na ten rok i nie ukrywam, że był on też celem na ten rok, ale no perfekcjonizmu łatwo pokonać niestety nie jest, więc mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj rozumie. Chciałabym na pewno w tym roku pojechać nad morze, oczywiście z Wafelsonem, także tutaj za tym zdjęciem jakiejś większej filozofii nie ma. I chciałabym też więcej czasu poświęcić na takie treningi z Waflem. Chciałabym, żeby on po prostu był bardziej ułożony w pewnych kwestiach, żebyśmy się tak super dogadywali, żebyśmy stanowili taki, wiecie, super zgrany team. Także to też leci gdzieś tutaj do góry. Ja bym to w ogóle przestawiła i tutaj sobie damy o, i elegancko. Chciałabym, żeby on po prostu lepiej radził sobie z emocjami, więc w tym roku full focus po prostu na tą pracę z behawiorystką i z Rudym, żeby po prostu we wszystkich kwestiach było super, żeby to nasze życie było, wiecie, takie przyjemne, łatwe i dla nas, i dla niego. Nie mówię, że nie jest, bo Rudy to najlepsze, co mnie spotkało w 2024, razem z założeniem tego kanału oczywiście. Wiecie, zawsze może być lepiej i po prostu, wiecie, jak coś może być lepsze, to czemu by tego nie uczynić lepszym? Jak da się nad czymś pracować, to trzeba nad tym pracować, ja tak uważam, więc zajmuję tutaj spore miejsce właśnie to, bo to jest, wiecie, tak piesek na jakiejś łące bez smyczy. I chciałabym też robić więcej takich, wiecie, luźnych spacerów, gdzieś jeździć do jakichś lasów, bo w tym roku ciężko mi bardzo było znaleźć na to czas. Tym bardziej, że my mamy tutaj serio super okolice i można robić takie mega spokojne spacerki, no ale wiecie, to jednak nie jest to samo, bo tutaj zawsze jakiś taki ten bodziec dla psa jest. Tutaj też jakieś zdjęcie z pieskiem, ale nie wiem, czy je będę tu dodawać. Mega mi się spodobało. Jest to wyjazd w góry i też bym bardzo chciała w tym roku jechać w góry właśnie z Waflem, zrobić sobie takiego tripa jednodniowego nawet. Więc może dajmy sobie jako takie malutkie zdjęcie gdzieś, o, tutaj. Tutaj przechodzimy do tematu pieniędzy. Słuchajcie, ja ogólnie pieniądze chomikuję, odkładam i totalnie nic z nimi nie robię, w nic nie inwestuję. I w tym roku chciałabym to zmienić, bo takie chomikowanie, kolekcjonowanie pieniędzy nie jest dobre. I nie muszę chyba tutaj tego tematu rozwijać. Tutaj nie muszę chyba tematu rozwijać, bo jest to po prostu bardzo ważna dla mnie kwestia i musi się to tu znaleźć. I mamy dalej jakiś montaż, także może sobie damy to jako takie malutkie. Jak już ten YouTube'owy temat tutaj mamy, a Jest to dla mnie ważne, także niech będzie kilka ich tutaj. Kolejną taką graficzkę z cytatami. Zapisałam sobie, słuchajcie, same różowe, żeby one tak fajnie tutaj mi pasowały. Tutaj dyscyplina, regularność i cierpliwość, bo ważne to jest bardzo w działalności w internecie, szczególnie w tych czasach, bo nie powiem Wam, że mi czasami <laughs> tej cierpliwości brakuje i czasami mam ochotę po prostu wszystko rzucić, mieć dość, bo stwierdzam, że nic z tego nie będzie, ale potem biorę, wiecie, taki głęboki wdech, wydech i jednak dalej to robię, bo mam nadzieję, że kiedyś mi jakkolwiek to odda przy kamerze, żeby to było takie fajne, powiązane i w sumie z tematem pieniędzy też niech to będzie powiązane. Tutaj mam zestawiki do matchy, ja bym chciała dalej robić więcej matchy, po prostu w tym roku tutaj żadnej filozofii nie mam, mam mega zajawkę teraz na matchę i chcę testować różne po prostu warianty, coś dla przyjemności też trzeba mieć. Tutaj też mamy jakiegoś pieska puszczonego luzem w lesie, ale nie wiem, czy my go gdzieś jeszcze upchamy, zobaczę, najwyżej po prostu usunę tą fotkę. Tutaj mamy jakąś dziewczynę pijącą właśnie matcha albo jakiś zielony koktajl z płatkami pod oczami w szlafroku. Ja chcę troszkę więcej czasu zacząć poświęcać dla siebie, co już mi się w sumie udało robić właśnie w tych ostatnich miesiącach tego roku. Chcę bardziej tak zadbać o siebie, wiecie, i od zewnątrz, i od środka, bo troszkę olałam ten temat przez ostatnie miesiące i po prostu chcę poświęcać sobie więcej czasu. Zaczyna nam tu brakować miejsca, trzeba będzie coś tutaj pomniejszyć, ścisnąć. I gdzieś tam, słuchajcie, w tle, w tym moim życiu przewijają się jednak te studia. Także dodajmy sobie coś tutaj z komputerem, żeby nie było, że totalnie olewam temat. Po prostu chcę je skończyć i tak to zostawmy. Tutaj mam coś, co sobie tak dodałam, ale wiecie, tak nie byłam tego pewna, bo jest to zmiana pracy. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, jak mi się wszystko w tym roku ułoży, bo nie chcę teraz zmienić pracy, bo by to oznaczało, wiecie, mniej czasu właśnie na te sociale, a teraz chcę poświęcić właśnie temu pełną uwagę i zobaczyć, czy to mi jakkolwiek odda, czy nie odda, bo jednak, wiecie, taka fizyczna praca na dłuższą metę nie jest jakaś super. Chociaż ja teraz pracuję tak 50-50, bo w połowie prowadzę sociale, a w połowie pracuję w piekarni, także nie pracuję tak, wiecie, full fizycznie, no ale jednak to wstawanie czasami o tej 4:30, słuchajcie, mnie dosyć dobija, także sami rozumiecie, więc damy sobie tutaj gdzieś tam takie małe zdjęcie takiego setupu, wiecie, monitora, laptopa, takiego stanowiska ogólnie do pracy. I to dodałam, bardzo mi się spodobał ten cytat. Tutaj mamy work but don't forget to live i gdzieś sobie to damy, na pewno takie malutkie, bo ja, słuchajcie, jak zaczynam dużo pracować, to ja zapominam o wszystkim innym, po prostu nie poświęcam czasu na te rzeczy takie, wiecie, codzienne. Bo to musi się znaleźć na tym moim vision boardzie, bo chcę po prostu gdzieś tam ten mój pracoholizm w sobie zabić. Chociaż ja go lubię, ale odbija się potem źle <laughs> na wszystkim. Nie?
Dalej mamy tutaj jakieś foty dziewczyn. Chciałabym większą uwagę zwracać po prostu na to, jak się ubieram, bo ja często po prostu przed wyjściem robię milion rzeczy i nie zwracam uwagi na to, w czym wychodzę, bo wiecie, mam ładne ubrania, a ubieram ciągle to samo na ostatnią chwilę, na szybko, bo a to nie chcę mi się czegoś pracować, także chcę większą uwagę przykuć do tego swojego stylu, wypracować sobie, wiecie, taki swój styl, poświęcać więcej czasu na te outfity, no bo jednak nie ukrywajmy, jak ubierzemy się ładnie, wyjdziemy, to czujemy się znacznie lepiej niż jak weźmiemy po prostu to, co mamy pod ręką i wyjdziemy po prostu takie pół nieogarnięte. Tutaj też coś związanego ze studiami, ale tamto mi starczy i wydaje mi się, że wygląda ładniej. Chociaż może sobie je podmienimy, bo to jest jednak ładniejsze, tak mi się wydaje. Do blondu, słuchajcie, ja się już, tak wiecie, zbieram od kilku dobrych lat. Kiedyś miałam blond, miałam takie sombre ładne i było mi naprawdę mega ładnie, ale teraz tak to cały czas odkładam, bo wiecie, utrzymanie blondu jest mega drogie, ale może 2025 będzie tym rokiem, w którym ja nareszcie zrobię ten blond, bo marzy mi się po prostu bycie długowłosą blondynką i nie rozwijajmy tego. Chciałabym też zacząć prowadzić dziennik, nawet dostałam na urodziny, słuchajcie, Wellness Journal i chciałabym po prostu w nim notować, bo myślę, że to jest świetne właśnie tak do uporządkowania tych wszystkich swoich myśli. I z takich małych rzeczy to chciałabym jeszcze znowu zacząć więcej piec. A teraz moja motywacja do tego jest serio mała, przez to, że pracuję właśnie w piekarni i cały czas przynoszę coś słodkiego i jem coś słodkiego i po prostu samej mi się nie chce robić, a pieczenie mnie bardzo odstresowuje, więc sobie gdzieś tutaj to pykniemy. I jeszcze tutaj coś takiego, wiecie, związanego z moją YouTube'ową działalnością, jakaś fajna paczka PR-owa, więc zawrzyjmy sobie gdzieś to tutaj. Może sobie przytnijmy, bo nie chcę, wiecie, od jakiejś konkretnej marki, tylko chciałabym po prostu rozwinąć tego YouTube'a. No i dodamy sobie jeszcze, słuchajcie, tę fotę tutaj z pieskiem, bo po prostu chcę Wafelsonowi poświęcać bardzo dużo czasu i nawet mam podobną okolicę właśnie do tej na tym zdjęciu, także sobie pykniemy to gdzieś tutaj. Także vision board gotowe. Mam nadzieję, że Wy w przeciwieństwie do mnie zdążyliście wypić swoją kawkę lub herbatę, póki była ciepła, bo ja teraz piję moje ice matcha latte, ale i tak jest pyszne mimo wszystko. I dam Wam znać na pewno na koniec roku albo w trakcie roku, jak będę realizować jakieś te moje, wiecie, cele z listy. I czekam na Wasz feedback, napiszcie mi, jakie Wy macie cele na ten rok, czy robiliście vision boarda rok temu, czy udało Wam się go zrealizować. I co, napiszcie, czy przyjemnie Wam się oglądało właśnie taki typ wideo. I dziękuję Wam bardzo, jak dotrwaliście do końca. Jak dotrwaliście do końca, to zostawcie w komentarzu brązowe serduszko, żebym wiedziała, że obejrzeliście do końca. I dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Udanego roku i do usłyszenia.